Pozwólcie, że opowiem Wam, jak utknęliśmy w Afryce bez wody i bez perspektyw. Zapraszamy na pierwszy odcinek z Zanzibaru. Jak Wam się podoba moja bluza? Natalia Wam opowie później, skąd ta bluza jest.
Albo i nie.
To jest współpraca, albo i nie.
Nie, żartuję.
I lecimy.
Co ja mogę powiedzieć?
Gdzie ty lecisz w ogóle?
Dziewczynko.
Dziewczynko.
Dziewczynka leci na Zanzibar. Nie, teraz do Doha. Szukamy gate'u.
Co powiesz? Ostatnio było luźno tutaj, nie?
Teraz jest ciasno bardzo.
Nowe lotnisko w Berlinie, niedawno otwarte. Dosyć sporawe, ale puste. Co będziemy robić w samolocie?
Będziemy czytać Anię z Zielonego Wzgórza.
O, będziemy pracować, moja droga. Ona myśli, że na wakacje jedzie, patrzcie.
Patrzcie, jaką mam piękną książkę. Jakie stare wydanie.
Ej. No i lecimy. Witamy w Doha.
Doha.
No, moi drodzy, tego ostatnio tutaj nie było. To jest coś nowego i wygląda zaje fajnie.
Ma taką stylową e, torebeczkę. A tam można się przespać w dżungli.
Ty, faktycznie. Zobaczmy na to. Ludzie sobie komara tną. Tu będziemy spać, moja droga, jak będziemy osiem godzin czatować na nasz następny lot
No to zajebiście, że jest ta dżungla, co nie?
na Bali, no. Pa, jakie namioty nawet są, Natalia, zobacz.
Kurwa, ja śpię w tym namiocie.
Moi drodzy, tam będziemy spać, jak będziemy w drodze na Bali. Mamy tu chyba osiem godzin, jeśli się nie mylę. Przystanek. Natalia już na Instagrama wam, jak obiecała, tak robi. Ktoś tutaj ma sporo siana.
No, mają, mają sianko. Idziemy zobaczyć, gdzie będziemy spać.
Jak będziemy jechać na Bali.
Jak będziemy...
Bo dzisiaj dwie godziny, to dwie i pół, to nie pośpimy.
Zaraz pokażę wam, gdzie będziemy nocować. Ja wybieram jedno z tych kółeczek.
A ja tamten namiot. Ty, zajebioza to jest.
A tym mostkiem przed chwilą spacerowaliśmy. No, to są chyba z głośników, nie? Myślisz?
Myślę, że w Katarze stać ich na prawdziwe ptaki.
Tak grubo by pojechali?
Co myślisz?
Ledwo wysiedliśmy z samolotu, a Natalia już dla was nadaje. Widzicie, dlatego warto na żywo, tak, warto yy, odwiedzić nasz Instagram Szewczyk podkreśnik travel, bo tam wszystko jest na bieżąco.
Na żywca, na żywca. Ej, ale szkoda, że jesteśmy budżetowo.
<laughs>
Normalnie to bym się skusiła.
Zjadłabyś takiego?
No.
Natalia, to lotnisko zupełnie inaczej wygląda niż jak to byliśmy półtora roku temu, co?
Ja w ogóle nie wiem, gdzie jestem. A gdzie jest ten taki misiu taki dziwny?
No właśnie, gdzieś on musi być, chyba że tą misia przerobili na tą dżunglę. Zaraz się rozejrzymy. Natalia mówi, zobaczmy odrobinę luksusu przed wylądowaniem w biednej Tanzanii.
Powiedzmy szczerze, co powiedzieliśmy. Może się jebniemy trochę tym luksusem. <laughs>
<laughs> Prayers room. I znowu w dżungli. Błądzimy po tej dżungli, nie możemy znaleźć wyjścia.
Ej, a to są prawdziwe kwiaty?
Nie, chyba nie.
Prawdziwe.
Prawdziwe? Wow. Słuchajcie, to są prawdziwe kwiaty wszystko.
Bo to to nie, nie wygląda na sztuczne. Tu jest przecież ziemia.
Ja nie znam się. No faktycznie, jest ziemia. W kraju, który mieści się na środku pustyni praktycznie, żeby sobie jak woda płynęła ścianami. Ale misia nadal nie ma.
Nie wiem.
Spore to lotnisko, bo chodzimy i chodzimy, a misia nie możemy znaleźć. Czyżby go gdzieś, kurczę, przenieśli? Kawałek jest. Ej!
A!
Ty, wy wracacie, faktycznie mówiliśmy, że może się spotkamy. Ja pierdzielę, ale jaja. osiem godzin! Wow!
Ja pierdzielę.
<laughs> Ja, trzymajcie się, ale jasna.
Ale i...
Ja pierdzielę, ale jaja, ludzi z Zielonej Góry spotkaliśmy, których już raz spotkaliśmy i rozpoznali nas.
I teraz spotkaliśmy ich tutaj, bo oni wracają z Zanzibaru.
<laughs> No, a my lecimy akurat. Mówili, pisali nam, że będą.
Ale... Wow, ale mindfuck.
<laughs> Ty, ale mnie to rozwaliło, przecież Łukasz ktoś mówi nagle, nie?
A ja tak słyszę.
Myślałem, że mi się zdaje, że mam przesłyszenia. Smoking Lounge, jest i palarnia. Coś znaleźliśmy, ale to nie jest raczej ten miś, o którym myśleliśmy.
Idzie śniadanie.
Ciekawe, czy się zmienił Zanzibar.
Ja pierdzielę, gorąco jest! No, moi drodzy, Natalia mówi, że chyba coś wyremontowali na tym lotnisku, tak już ładniej.
Posadzka lepsza niż w Doha.
Tak, ładna posadzka, jakieś te krzesła takie ładniejsze.
Tutaj widać, jest wyremontowane.
Chyba to były jakieś remonty. Słuchajcie, taka rada, jak wcześniej byliśmy na Zanzibarze, to jednak był środek pandemii i było te, te wizy już szybciutko szło, a teraz jest trochę ludzi i idzie to znacznie wolniej. Także chyba teraz zmieniamy, polecamy, żeby wykupić tą sobie e-wizę, bo wcześniej mówiliśmy, że nie ma potrzeby, można na miejscu szybko dostać, a tu troszkę to potrwa.
Mhm. Dobra, jesteśmy na miejscu. Pakujemy się w nasze auto. Kurde, tutaj full service, patrzcie. Pan czyści. Ty, Louis Vuitton wycieraczki na bogato. Ja cały, ja cały, cały czas chcę tutaj wsiadać.
No, ja też.
Tankujemy auto. Jesteśmy na stacji. Na stacjach, jak widzimy, często można spotkać takie damy, które tankują auto za nas. Jesteśmy w Stone Town. Teraz jedziemy do biura, w którym wypożyczaliśmy auto, żeby dostać permit, pozwolenie na prowadzenie auta na Zanzibarze.
Jesteśmy w wypożyczalni. Natalia nagrywa. Tak wygląda biuro. I tutaj możecie wynająć auto, ale w sumie jak się dogadacie, ja wam numer telefonu zostawię, to jak się dogadacie przez WhatsAppa, to wam podstawiam auto pod same lotnisko, także nie ma problemu.
Tutaj ten ziomuś, co kieruje tym autem, to jest właściciel wypożyczalni aut tutaj na Zanzibarze w Stone Town. Wynajmuje fajne autka z wycieraczkami Louis Vuitton. Nie ma to tamto.
Zostawimy namiary na filmie.
Pamiętajcie, żeby w miarę możliwości darować sobie kupno karty SIM na lotnisku, bo to zawsze jest większa kasa niż pojedziecie gdzieś do miasta.
Jasne. A na lotnisku już było Wi-Fi, bo ostatnio jeszcze jak byliśmy, nie było Wi-Fi na lotnisku, czyli teraz można się połączyć tam z Wi-Fi, skontaktować się z kim trzeba i kartę sobie najlepiej odebrać już gdzieś, znaczy wykupić gdzieś na mieście, bo będzie sporo taniej.
Tak. To trzeba Darajani Market, tutaj byliśmy.
Ależ młyn, ależ tutaj się dzieje. Tam gdzieś w mniejszych miejscowościach to jest spokojniej, ale tutaj w Stone Town to zawsze się sporo dzieje. Król materacy przed nami. Patrzcie, jak on to robi, to jest dopiero gość. Tu jest gdzieś z pięćdziesiąt materacy.
Ty, faktycznie, on to na pieszo ciągnie.
Na pieszo, no, widać jego stópki tam.
Ja.
Tutaj o. Na pierwszy rzut oka, co, jakie zmiany zauważyliśmy na Zanzibarze od naszego ostatniego pobytu? Na pewno lepsze drogi, mniej dziur, co nie?
Jakby poremontowali chyba trochę.
Jakby tak trochę poremontowali, także to jest to. No na pewno nowy ten terminal, nowe, nowe lotnisko. Tu mamy Ikeę na prawo. Taka paczuszka chusteczek kosztowała nas
dziesięć tysięcy szylingów.
dziesięć tysięcy szylingów tanzańskich. Piękne pingwineczki.
cztery i pół dolara.
cztery i pół dolara. Ale to taki był jakiś drogi market chyba. Fajne to miejscówka Paje. Dużo takich fajnych restauracji. Taka turystyczna widać. Więcej na pewno się dzieje niż w Jambiani i czy Nungwi, co nie? Zdecydowanie.
Mhm, mhm. Smoothie.
Smoothies, coffee, tea, taxi.
Mm. Jest własna łazienka, to jest najważniejsze. Dla Natalii przynajmniej. To ja. No i moi drodzy, jesteśmy na miejscu wykończeni po całej nocy. Upał jest niemiłosierny, ja cały czas jestem cały mokry. Dosłownie jest, nie wiem, trzydzieści ileś stopni przynajmniej, a w środku zimy zero przyzwyczajenia do takich temperatur. No i najciekawsze co, znaczy najciekawsze, najgorsze co się wydarzyło po tak długiej podróży, w takim upale przyjeżdżamy, pokój śliczny, naprawdę fajny za te pieniądze, rewelacja, ale jakaś awaria wody. Nie ma wody, kurczę, nie ma jak się wykąpać. Nie wiem co teraz, czy iść się kąpać do oceanu, który jest gdzieś tam, na końcu tego muru, chyba tam powinien być ocean, jeżeli dobrze kojarzę z Google Maps. Czy po prostu gdzieś tam już na brudasa jeszcze poeksplorować wioskę. Zaraz się zastanowimy. Idę zapytać, ile może potrwać z tą wodą, bo niby dzwonili, że coś z pompą jest nie tak i ile taka naprawa może potrwać.
Witamy na Zanzibarze. My już odświeżeni po podróży, butelką wody. Łukasz zmył me ciało.
Dawno nie widzieliśmy tego widoku, co? Pani jak niesie wiaderko. No, jać.
Ojej, ale tęskniłam za tym widoczkiem. Ale fajne w ogóle wejście.
Mhm.
Tutaj już jakiś bar.
Jest knajpa. Jumbo! Good, good. How are you?
Zatrzymało się tak jakby powietrze w ogóle.
Jest, jest o wiele, o wiele goręcej niż jak byliśmy tutaj na przełomie maja i czerwca. Pamiętasz, jak tobie wieczorami było chłodnawo? Ale aut mają, zobacz, problem z parkowaniem. Patrzcie, co kupiliśmy.
Pokażesz może w kuchni, jak będziemy.
Właśnie, pokażę wam już w środku. Jest i awokado, jest mango, marcheweczka, pomidorki, wielkie, ogromne awokado. To wszystko zapłaciliśmy pięć tysięcy szylingów, cena dla muzungu na pewno, ale i tak to wychodzi. Ile to wychodzi? cztery dolary? Tu, moi drodzy, mamy mięsko z goat, to jest koza. O. Z Natalią troszkę się roztapiamy, ale coś trzeba jeść, nie? Mi...
trzydzieści jeden w cieniu.
Ale ja i tak myślałem, że jest trzydzieści sześć, chyba dlatego, że zimą taki przeskok, nie?
No.
Temperaturowy.
Trzeba się przyzwyczaić. I na Zanzibarze, na Zanzibarze <laughs> nie ma plastiku, patrzcie, wszystko w takich fajnych recyklingowych siateczkach.
Mm. No, to jest już ostatnio, jak byliśmy, tak było. I moi drodzy, dowiedzieliśmy się od Kuby z Fit on Trip, że prawdopodobnie całe wybrzeże ma jakąś awarię i nie ma wody. Jutro coś, o czym się dowiedzieliśmy niedawno. Wycieczka na wyspę koło Zanzibaru, na którą prawie nikt nie jeździ. Raz, że ciężko się tam dostać, trzeba z odpowiednim przewodnikiem się tam wybrać. Dwa, że ludzie tam zamieszkujący tą wyspę uprawiają czarną magię. To jest, kurczę, niesamowite. Także zostańcie z nami. Na pewno jutro będzie się działo konkretnie. Na razie.